Okej, witajcie, ja jestem Zirael, to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Assassin's Creed cztery Black Flag. I mam nadzieję, że teraz mi wyszło takie e, wesołe przywitanie. Co tam stoi za stateczek? Co tam, tam, tam. A, to jest jakiś szkuner, to nie chcę. Szukajmy fregaty, bo fregata jest fajna i, przymi- i miła i bardzo jest okej. I bym chciał mieć taką jedną jeszcze w swojej kolekcji. Tymczasem przy szantach płyniemy sobie do celu naszej misji, który nie wydaje się być tak daleko, aczkolwiek kto wie. Tutaj mamy rozbitka, którego oczywiście weźmiemy na nasz pokład. Aczkolwiek chyba mm, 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 nic nam tu nie zmieni. Yy, wiem, że powtarzam słowo aczkolwiek, ale jakoś tak mi się spodobało ostatnio. Mam, można powiedzieć, można rzec, fazę na słowo aczkolwiek. Yy, jak daleko jeszcze mam do celu misji? Łoje, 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 trochę popłyniemy. Dobra, omińmy może tą wyspę z tej strony. Tę wyspę. Yy, będą fale, będą sztormy, będzie się działo w dniu dzisiejszym. <clears throat> Możecie to zauważyć po wzmagającym się deszczu. Yy, Pogodynki jednak nie przewidują tutaj żadnych yy, niespodziewanych zatonięć ani desynchronizacji. Przed nami statek, który właśnie zatonął. O, właśnie.
Down to the tree! Down the gallants of oil! Fancy a wee
Nie, ja chciałem po prostu podnieść to, co z niego zostało, bo nie mogę go wziąć, no ale trudno.
Loose all, let's move!
Oj, robią się fale.
Trim to, fill those
Lecimy na pełnej, panowie, na pełnej, na pełnej. Tam jakiś statek po prawo właśnie, nie mogę mieć sztormy. Sztormy i pełna prędkość to jednak nie to. Szkuner! Jak on go widzi? A tam jest, dobra. Tam przed nami coś jeszcze jakiś szkuner, ale nie. Z której strony przyjdzie fala, bo ja nie wiem. Znaczy ja się obrócę może w tą stronę. Ej, już jest spokojnie, co byś chciał. Jakiś sztorm. Wow! No nie ma sztormu, nawet nie pada. Gościu, tam jest słoń słońce. Tam też jest słońce. No właśnie. Mówiłem, nie chciał mi wierzyć. A ci sobie znowu śpiewają. I jaha! Dobre skaki, skoki na falach. Prawie w niczym w G T A. I znowu skok. I w dół. I... Muszę ulepszyć kawkę przed rozpoczęciem tej misji.
We're off to find Captain Fat.
Okej. Co się teraz stało? Bo ja nie wiem, bo jakbym tutaj płynął, ale jednak nie płynął, ale jednak ulepszał czy coś. Przeniosło mnie gdzieś. Hmm. Okej.
A great disappointment you are, Thatch. His mind's made up to stay, he says. So sod him. And hang all of you lot that follow this sorry bastard into obscurity.
That man's a prick. I know you're come to call me home, Kenway. And your faith in me is kind. But with Nassau done in, I feel I'm finished.
I'm not of the same mind, mate. But I won't begrudge you the state of yours.
You still looking for that sage fellow?
Aye.
Taking a prize a month back, I heard a man named Roberts was working a slave ship called the Princess. Might want to see about it.
The princess. Cheers, Thatch.
Well, don't sit there like a barrel of wet fish. We're celebrating my retirement!
Jaki ucieszony.
Uncork this man's breakfast!
Save us a few bottles, eh?
To jest jakiś gościu podejrzany. Yy, ławka. A? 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 Obejrzał się. Jeszcze raz się obejrzysz? Nie, dobrze. Z nim się też wtapiam tłum. Okej. Tu z nim niekoniecznie już, tak? Tu są strażnicy. I on zaczął biec.
Hello, lads. Lieutenant. You out here?
Okej.
Jenkins, what's that? Stay here. What was that? Shoot anything that blinks from your stand.
There was a deserter among them who recalled my face. I sliced into his gullet before any word left his lips.
Anybody see you?
Don't think so.
O, nie widziałeś mnie tak naprawdę. Ja wiem, że mnie nie widziałeś.
Don't think so, sir. But I reckon Kenway suspects something. He don't miss much.
Tell me about the beach.
A fair gathering, sir. Most too drunk to stand.
That will suit our purpose.
Eee... Myślę jednakowo, że on mnie pokrzyżuje.
Tell me about Edward Teach. What sort of man?
Dispatch, sir. At least that's what he calls himself. But he's a mad bugger, he is. Cracked as a glass teapot, sir.
Details now. Stop talking in gibberish.
Well, sir, he likes his drink, for instance. Only he makes 'em queer. Takes the usual rum flip and fills it with half a weight of gunpowder to top it off.
Did I hear you were right?
O.
He drinks gunpowder?
Aye, sir. Just for show. But only last week he rounded up a score of his crew and made us sit in the hold of his ship while he burnt off sulphur and other sickening minerals.
Okej.
We just sat there like it was one of a million pits of hell and nothing less ordinary.
Posłuchajmy może trochę otaczu.
Good God! What the hell for?
Like to test his crew is all. Tease out their fitness and what. Of course, it always turned out he was the fittest of the lot. Thought for a moment I'd die there. Bloody savages.
Have no fear, soldier. This will be the end of it.
<clears throat> Nie, nie będzie niczym koniec.
Come on. It's time.
Okej.
Quickly, send the signal. Remember always this day.
What the devil?
Okej. Obstawiam, że mamy dotrzeć na kawkę właśnie. Palę się. Już nie. Yy, a teraz tam. O kurde, długo zwisałeś na tym.
Where the hell is Kenway? Not today, lad! Today we send the king's finest to their graves!
Yy, po tym statku mogę? Mogę. I, i jesteśmy za sterami.
Get the main
Yy, hopa.
Bloody name, not but pride!
Yy, ja bym go chciał jednak zabić.
Ready to fire, Captain!
E, bo on jest tutaj bardzo cennym. Byłby bardzo cennym statkiem. Okej. Pięknie. O kurde. Chyba nie wykręcę tak do końca. Chociaż częściowo przynajmniej. Pięknie. Pięknie. Moździerz poszedł. Strzelamy do niego ciągle. Eee, nie no, nie zabije nas przecież. Bo widzę. Chociaż to wie. Bo groźne się robi. Okej. Robi się coraz gorzej. Ale mamy też folwierze. Tam dalej pocelujmy. Kurde, nie trafię. A nie, trafiłem. O, teraz jest okej. Bo nie za wiele nam może zrobić. Jest! Pięknie. Będę miał liniowiec? Czy ja będę miał liniowiec? Tamtego by wypadało jeszcze gościa uratować. A nie, to był... To była beczka, okej. Ilu trzeba zabić? Ej, nie chcę... O. Dobra. Okej. To był fail. Zabić wrogą załogę dwadzieścia, zniszczyć trzy zapasy prochu i zabić dwóch oficerów. E, o, od razu mamy jednego oficera. Nie, to nie jest oficer, to jakiś gościu randomowy. A, on wybu- to wybuchnie, okej. Okay. Poszedł tam! Kurde. Nie zabiło go niestety.
I'll cleave you
Eee,
How you be doing, Edward Malad?
dobra. Załoga mi ginie. Dobra. Teraz tu trzeba to, to, to. No ja chcę to... Nie chcę z nim walczyć. Nie chcę naprawdę z nimi walczyć teraz. Chciałem po prostu tą beczkę wybrać. O, miałem go zabić. No to spoko. Ucieknij z, z pola walki. Pirat nigdy nie ucieka. Zabij go, póki leży.
Mogę to? W końcu? Dzięki. No jak? Przecież kontrowałem. God damn it, son! Czy mamy jeszcze raz dostać się na statek, czy mamy go jeszcze raz zatopić? Bo ja nie wiem. To była bardzo chaotyczna walka. Mamy go jeszcze... A, mamy go już tylko abordażować. Jest spoko. Dla mnie, dla mnie spoko. Abordaż. A mogę na nich postrzelać z tego? Z folgierzy? A chyba na tym... A nie, jest folgierz, dobra. Mamy folgierz na tym, tym nawet. Yy, strzelimy sobie tam. Opa. Więcej. Tam. Gdzie mam zabić po prostu, więc chyba nie. Eee, hopa! Pięknie. Eee, tych trzeba się pozbyć. Jest pierwszy oficer zabity. Eee, jest drugi oficer zabity. I teraz trzeba tego zabić. Teraz by trzeba tego zabić. On mnie tutaj będzie bił. Zabij go, zabij! Pięknie, poszlachtał. Następny. Okej, to było worth it. Teraz tego. Dobra, zabijamy tych, co są na dole. Bijemy tego, bo... Wow, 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 widzieliście? To było fajne. Nie wiem, kogo, zabi- kogo zaatakowałem, ale spoko. Zabij go. Pięknie. A, dzięki. No kurde, nie wyszło w plecy. O, wyszło, przełama wyszło przełamanie gardy. Jeszcze raz. Kurde, teraz już nie wyszło. Czekamy na kontrę. Przełamanie obrony. No kurde. Trzeba ich pozabijać kontrą, widać. O, czarnobrody dalej warczy. O nie.
Oj. O kurde, umarłem. Za nie mówiłem po prostu.
Devil curse me! Where's the jackdaw?
O. Ta muzyka też nie jest najmi-, najmilsza. Jest bardzo oczywiście jest dostosowana do tego. Oczywiście, ale nie jest to najlepsza muzyka. No i brak mi słów, no uciekamy. Fakt, uciekamy przed ludźmi, ale Czarnobrody umarł i nie jest to...
What of Thatch, sir? Did he fall?
nie jest zbyt przyjemne.
Captain?
He drinks damnation.
Niestety. Kawce udało się uciec, ale niestety... E, Thatch umarł, czyli Czarnobrody. Oj, szkoda, szkoda. Mm, no dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt procent synchronizacji to też nie jest e, max, ale jest dobrze jak na mnie. Tymczasem jesteśmy gdzieś na morzu. Gdzie mamy płynąć? Czy mamy płynąć daleko? Czy mamy tam może szybki ten odnośnik? O, nie do końca. Czy mamy gdzieś szybką podróż w pobliżu? Eee, też nie do końca. To jest S I. Wyspa Ofiarna. Eee, popłyniemy może do Tulum, bo tam mamy chyba najbliżej stamtąd, to przynajmniej jesteśmy w linii prostej do celu. E, chciałbym naprawić tutaj statek, może coś jeszcze. A, bo to jest przecież ten, Wyspa Asasynów.
To oni mnie tu też nie lubią, nie? Bo tu statku nie naprawię, to ja wracam. Tu jest jedynie to od Majów, to takie śmieszne. Ale tym na razie się nie będę zajmował. Zajmę się tym w wolnym czasie. Jeżeli chcecie, bym poświęcił na to odcinek, to śmiało piszcie. Ja się na pewno... No, jeżeli będziecie chcieli, to ja się po prostu dostosuję, bo ja też bym, chciałbym to zrobić, a jeżeli tak to zrobię, to przy was, tak? I właściwie załatwię to tak czy siak. Przy okazji będę miał jakiś materiał dodatkowy, coś w tym guście. Więc właściwie same korzyści. Tymczasem płyniemy na pełnej do przodu, tam są same hiszpańskie statki. Tam mnie zdecydowanie nie chcą. A ja bym chciał ten duży statek w środku. No niestety ja tam nie dopłynę. Znaczy nie, nie przejmę tych statków wszystkim, mam za mało, za mało, za mało zdrowia, za mało siły ognia, myślę. Przydałby się większy statek dla nas, ale Kawka chyba do zawsze, do zawsze, na zawsze pozostanie brygiem. Tam jest fregata, bryg właśnie. Same brygi i fregata, to nie ma szans, żebym tam w ogóle coś zrobił. Nie wiem, czemu statek mi skręca. Ale trudno. Yy, no cóż, trochę mnie zaskoczyła śmierć Czarnobrodego, szczególnie jak przechodzi na emeryturę. I tak yy, trochę za nie mówiłem, no ale trudno. No, chyba musicie, musicie się z tym pogodzić, nie ma innej opcji. Tu wszędzie w Hiszpanii są. Oni mnie tu chcą bardzo. Ale tu już jest lepiej, bo tu się mogę zabić, znaczy zająć tymi mm, przeciwnikami. I chyba tak zrobię, żeby sobie trochę mm, poprawić humor, myślę. Gorzej, jeżeli mi to nie wyjdzie, no ale trudno. Wpływamy w kanonierkę na pełnej. Najpierw może jednak strzelmy do te tamtego. Zwró- zwrócimy ich uwagę. Yy, zderzymy się z tą kanonierką, może jeszcze zdążymy. A jednak nie. Yy, kanonierka tam gdzieś ucieka, to ją oleję. Yy, mamy ostrzał dos- dozwolony. Znaczy właściwie umożliwiony. Yy, I mam nadzieję, że mi ten, ten atak wyjdzie, bo chyba jednak nie. Wydaje się, że nie. Yy, yy, przeładujcie. Pięknie. Oni mają taran. A nie? Albo nie. Dobra. Fregata jest moja.
Tylko teraz trzeba zająć się tymi. Jak mnie kanonierki zatopią, to będzie wstyd po prostu. Wstyd i gańba. Jest. Nie, jeszcze nie. Dobra, zawracamy. Mogę je w sumie też abordażować. Weźmy ratun-, weźmy tego rozbitka, weźmy jakąś beczkę czy coś. No i dopłyniemy do tego gościa. Tutaj, o. No, zniszcz banderę wrogiego statku. No tak, okej. Jak dla mnie spoko. Postrzelajmy sobie trochę z folgierzu. Yy, tam. Jeden padł. No dalej jeden padł, kurde. Dwóch padło. Kolejni padli. Kolejni padli, już nie ma strzałów. Skoczył w pięknym stylu. O, mam w ogóle te. Zauważyłem, że miałem pięści w łapce. Zabijmy tego. Oj, oni padają jak szmaty. Znaczy, przykro mi to mówić, ale trudno. Taka prawda. Lecimy na górę. Oj. Ten tu cwany. Okej. Bandera jeszcze wyżej. To idziemy jeszcze wyżej. I jeszcze. Nie wiem, co tak dziwnie terkocze. I jeszcze. I zniszczymy ją. I pięknie. I bandera zniszczona. Yy, statek przejęty. W pięknym stylu. Nie wiem, dlaczego miałem niszczyć banderę, no ale co tam. Co mamy zrobić ze statkiem? Wysyłamy go do floty Kenwaya, bo jest on fregatą, która po prostu jest większym statkiem. No, cieszcie się, jesteście piratami. Z praworządnych Hiszpanów staliście się piratami, którzy służą teraz pode mną.
Fine prize, Captain.
Yy, no niestety. Prawda jest taka, że nie, yy, nie mamy teraz w ogóle zdrowia na statku. Znaczy, nasz statek jest w opłaka- opłakanym stanie. Ale tym będziemy się martwić już w następnym odcinku. Mam nadzieję, że ten wam się podobał. No i trzymajcie się. Cześć!